Witam na kanale Madara kropka P L. Dzisiaj gramy w Call of Duty Modern Warfare. To jest nowa seria. To jest pierwszy odcinek kampanii. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania, łapeczki w górę. Zapraszam do gry Nitro.
Makarow pokazał mi moc szczytnej idei. Potrzeba tylko iskry. Jeśli się zatli, wszystko wybuchnie. Dranie chcieli mnie powstrzymać, upokorzyć, zdeptać. Ale nie. Szacunek dowódcy zdobyłem w całkiem inny sposób. Nie zginam się, nie łamię. Po prostu płonę. Jego misja to moja misja. Jego walka to moja walka. Chcę podpalić cały świat? Dobrze. Zasługuję na to. Podaję zapałkę. Wielkie idee potrzebują wielkich ludzi. Ruszajmy. Pora wszystko spalić. Wzniećmy jakiś pożar.
Easy go.
Normal.
Nasza wojna nie toczy się o naszą wiarę. Walczymy, aby usunąć wszelakie wrogie mocarstwa z naszych ziem. Jesteśmy Al-Qatala. Jesteśmy zabójcami. Walczymy bez żalu.
Toczymy wojnę bez litości. To jedyna droga, by żyć i umrzeć śmiercią godną żołnierza.
Echo trzy jeden do dowódcy Charlie dwa.
To dowodzenie.
Widzimy strefę lądowania. Chyba nasi chłopcy przybyli na czas, pułkowniku.
Zrozumiałem trzy jeden. Drużyny zabójcy przygotowane do szturmu. Macie pozwolenie.
Pułkowniku, możemy mieć problem.
Za późno, Laswell. Już działamy.
Nie, dopóki ja tak nie powiem. Obserwator do trzy jeden, słyszycie?
Tak, Laswell? Nadawaj.
Generał Barkow wysłał dostawę chloru do swojej bazy, ale jego najemnicy przygotowują się na przesłanie jej konwojem do Urskistanu. Możecie atakować, ale nie mamy pozwolenia na wymianę ognia z armią rosyjską. Nie stać nas na międzynarodowy incydent.
Nie mamy gwarancji, że Rosjanie na to nie zareagują, Kate.
Zrozumiano, Alek. Znajdźcie gaz i przejmijcie ciężarówki Barkowa i opuśćcie teren, zanim sprawa się skomplikuje.
Obserwator, zajmiemy się tym.
Dawać, dawać żołnierze, idziemy.
Ruchy.
Do wszystkich drużyn zabójcy. Nacierać do wyznaczonego punktu.
Zrozumiano. W drodze.
Musimy się sprężać. Ludzie Barkowa zamierzają przetransportować dziś gaz.
Uwaga.
Sezon otwarty.
Czysto.
Czysto. Przejdźmy na Rozejrzymy się.
Czysto.
Echo trzy jeden do niebieskiego Wikinga pięć. Prosimy o ostrzał. Zaraz potwierdzę cel.
Jasne, trzy jeden. Wiking w gotowości.
Zróbmy rekonesans. Upewnijmy się, że nie ma tu rosyjskich żołnierzy. Zbliża się pojazd. Główna brama.
Średnia ciężarówka.
Będą nią transportować gaz. Pojazd w ruchu.
Jeden w wieży po lewej i wysoko, ale to nie żołnierz. Ruch na bocznicy.
Tak, przywożą tu gaz. Nie widzę Rosjan. Zgłoś to, panie agent.
Niebieski Wiking pięć, tu Echo trzy jeden. Południowa brama. Macie pozwolenie na ostrzał.
Zrozumiano trzy jeden. Namierzam cele. Ostrzał za pięć sekund.
pięć sekund.
Patrzcie, fajerwerki. Sylwester.
Echo trzy jeden. Cel trafiony. Wiking wraca do bazy. Udanych łowów.
Będą.
Dzięki wielkie, Wiking. Dalej już sobie poradzimy.
Uwaga! Kilku uzbrojonych piechurów. Czekajcie, niech podejdą.
Рассредоточиться, если что увидите, стреляйте!
Zdjąć ich. Już! Czysto!
On chciał.
Do przodu!
On chciał, żeby strzelać.
Ktoś chyba bawił się zapałkami.
Mają za swoje, pieprzeni chemicy.
To była dobra decyzja. Mieli radia, broń. Skróćcie ich męki.
W środku są wrogowie.
Idziemy do patrolu.
Zdejmuję ich.
Przyjąłem. Zabójca w drodze. To tyle z elementu zaskoczenia, panowie. Bądźcie czujni.
No, dawaj, dawaj.
Ostrożnie, nie wiemy, co nas czeka po drugiej stronie.
Ja też nie.
Kontakt!
Żołnierz zabity!
Wchodzimy. Musimy zabezpieczyć gaz, zanim go przeniosą.
Już po nim! Droga przy skrzyniach! Tak, widzę!
Czemu nie mogę biec?
Wejdź tam i załatw go! Zajdźmy go od tyłu i rozpierdolmy!
Rusza się przy skrzyni!
Za siebie bym zabił.
K M zdjęty!
Dobra robota, C I A!
Niech to do magazynu!
Został dwadzieścia metrów stąd! Tak, widzę!
Idziemy, idziemy.
Czysto!
Gaz musi być w środku.
Chyba że się spóźniliśmy.
Czysto.
Czysto!
Czysto!
W środku mogą być chemikalia. Załóżcie maski.
Do roboty. Zupełnie nic nie widać.
Co do chuja?
Słyszeliście? Ten, kto odciął prąd, ściąga.
Już pani!
Dostał!
Ruch na kładce! Widzę jednego! Kontakt! Czysto!
Wszędzie czysto.
Czysto.
Przywróćmy zasilanie, zapalmy światło. Włączam prąd.
Wróciło zasilanie. Hej!
Mamy problem. To rosyjscy żołnierze.
To specnaz.
trzy jeden do obserwatora. Najemnicy Barkowa to członkowie specnazu. Mamy tu zabitych rosyjskich żołnierzy. Musimy znikać.
Odmawiam. Dowodzenie wymaga ukończenia misji. Nie mamy wyboru.
Czekamy na potwierdzenie. Przygotujemy ciężarówki do ewakuacji.
Bingo. Potwierdzam obecność gazu.
Zrozumiano, trzy jeden. Ładujcie i wracajcie do bazy.
Przyjąłem. Zbierajmy się stąd.
Spadamy. Ty, czekaj na mnie. Nie zostawiaj mnie.
Do wszystkich zmierzamy do ustalonego punktu. Pilnujcie sektorów.
Dobra robota, Alex. Zbiórka do ewakuacji w ustalonym punkcie.
Wow! Cofaj, cofaj! Napierdalają w nas! Ała, ała! To będzie boleć.
Obserwator do trzy jeden. Alex, słyszysz mnie? Odbiór.
Nie za bardzo.
Mam cię trzy jeden! Mam cię!
Kto to kurwa jest?
Kradną mi ciężarówkę z moim gazem. Nie! Dopadnę was. Moja ciężarówka.
Echo do obserwatora.
Alex, co się stało?
Atak terrorystyczny. Mamy zabitych Marines. Ukradli gaz, potrzebujemy ewakuacji.
Zrozumiano. W waszym kierunku zmierza chmara ruskich. Trzymajcie się, Chochoł niedługo was eksfiltruje. Obserwator bez odbioru.
Kurwa, sam zostałem.
Wprowadzamy ograniczenie dostępu do informacji.
Co to do cholery ma znaczyć?
Pan już nie ma tego dostępu, pułkowniku.
To moi Marines. Potrzebujemy sił szybkiego reagowania.
Odradzałabym.
Ale to nie jest pani decyzja.
Pułkowniku, Laswell.
Generale, moi ludzie...
Norris, daj nam chwilę.
Tak jest.
Mamy mały problem. Kreml zerwał wszelkie rozmowy deeskalacyjne. Szósta flota przesuwa się na Morze Czarne, a broń chemiczna jest Bóg wie gdzie. To wszystko jest twoją winą, Laswell. Napraw to.
Generale, wywiad to teraz nasza najlepsza broń.
Już próbowaliśmy tej drogi. Znajdź mi lepszą broń.
John?
Laswell.
Gdzie jesteś?
Jestem zajęty.
Mam problem.
Rosjanie.
Wieści się rozchodzą. Terroryści zdobyli broń chemiczną. Mogą być wszędzie, w Paryżu, Nowym Jorku.
W Londynie.
Masz czas na odprawę?
Właśnie się odbyła.
Londyn.
Sierżancie Garik, odbiór.
Tu Garik.
Mamy krytyczne zagrożenie. Co najmniej jeden napastnik. Może mieć bombę albo coś gorszego.
Mamy snajperów na miejscu?
Nie, sierżancie, nie chcemy wzbudzać paniki.
Terroryści też o tym wiedzą, ser?
Garik, nie zrób z Londynu strefy wojny, jasne?
Jak słońce. Bez odbioru.
Jesteśmy zdani na siebie.
Damy sobie radę.
No to do roboty, ta?
Przyjęto.
Sierżancie? Uwaga! Biały van!
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym. Są uzbrojeni, ruszamy.
Przyjąłem.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kontynuacji już niedługo, a na dzisiaj to będzie tyle. Nara!
Let the darkness take control.